Siema.
Trzech kumpli.
Kocham was.
Jedna praca.
Wyluzuj.
Zero ogarnięcia.
Dajesz.
Pracoholicy powracają na Comedy Central od 2 czerwca.
Owoc to nie tylko źródło zdrowia, ale też esencja słodkiego życia, w
W którym możesz zyskać słodką premię i darmową naprawę telefonu. Otwórz konto w banku Credit Agricole.
Każdego dnia podążasz za swą pasją. Podejmujesz wyzwania. Dla ciebie, dla nas. Razem. Omoda Jaecoo.
Warto zażywać lek Ibuvit D3 i zimą, i wiosną, i latem też. Bo słońce w pomieszczeniach nie zadziała.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ile potrzeba odwagi, by od tej chwili dzielić ze sobą wszystko? Skoro miłość pisze się razem, to i odwagę dzieli się na dwoje. Weźmiemy ślub?
Tak.
Tak. A ciebie? Co napędza do działania?
Działaj odważnie z bankiem PKO SA, tym z żubrem. Bank PKO SA. Bierz życie za rogi.
Tato, zabrakło dla lalek domku.
Zadzwonię do kasy Stefczyka. Będzie w porządku.
Prosta pożyczka na drobne marzenia?
Z kasą Stefczyka są do spełnienia.
Weź prostą pożyczkę bez prowizji na kasastefczyka.pl. RRSO 8,29%.
Patrz, mam to w jednym palcu. Dotykam, sprawdzam, wybieram i pożyczam. 100% online. Duże kwoty z lekką ratą, szybko, od Smartney. Pożyczka w jednym palcu? Da się. Na smartney.pl. RRSO 18,6%.
Smartney. To jest reklama pralki Haier o technologii utrzymującej świeżość Twojego prania pozostawionego w bębnie do 12 godzin. Nazywa się Ultra Fresh Air i eliminuje wilgoć i bakterie. Haier. Technologie, które zmieniają Twoją codzienność.
O jeny. Skończyły się funty.
Czy jeny, czy funty? Możesz je wymienić w Velokantorze.
Królowa.
Wygody. Velo wygody. W Velokantorze wymieniasz w aplikacji wiele walut po korzystnych kursach.
To wygodne.
Bardzo. Nawet tu na kanapie można. Ile ja się nakursuję i nawyjaśniam. Herbaty?
To jest...
Świat bardziej Velo.
Wygodniej się nie da.
Velobank. Twój bank to potrafi.
Jak festiwal cenowych okazji to Allegro Smart Weeks. Ekscytacja rośnie, bo ceny lecą w dół nawet do połowy. Okazje tak wielkie, że przyciągają spojrzenia.
Sprawdzaj atrakcyjne oferty z obniżkami do 50% i wybieraj spośród tysięcy produktów z różnych kategorii. Jak tak, to Allegro.
Hej, IKEA. Czy można cieszyć się, a zapłacić później?
Można. W IKEA radość poczujesz w pełni, a zapłacisz później. W wygodnych kawałkach na raty 0%. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Jak uniknąć kosztownych błędów przy zakupie używanego samochodu? Sprawdź jego historię na carvertical.pl. Od razu dowiesz się o wypadkach, cofniętym liczniku i innych ważnych kwestiach.
Pokaż mi raport! Car Vertical!
Mija 20.
A ja znów jak wół po godzinach.
No to złap lepszą pracę zarobi.
O, ta wygląda na wypas.
No i teraz jest byczo.
Pracuj.pl. Sprawdź, czy nie szukasz.
Byku.
Z Vision Express zyskujesz opiekę nad wzrokiem w każdej chwili.
Wybierz pakiet Vision Care Plus, a w nim okulary ze zniżką, wymianę soczewek i okularów, badania wzroku bez limitu i wiele innych. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
No i jak z tym grillem, szwagier?
Grillowanie to poważna operacja. Siostro, szczypce.
Świetny, prawda?
Idealny! Pięciopalnikowy grill gazowy. I jeszcze w promocji.
No to mamy dwie pieczenie na jednym
grillu.
Bo w Obi wszystko do ogrodu jest naj. Na przykład grill gazowy w mega promocji. A do tego 25% rabatu na wszystkie nasiona traw, nawozy do traw i podłoża do trawników. Zrobisz to z Obi.
Efekt Black.
I woke up this morning asking myself, what do I wear to look like a local? That could work. Zalando.
Nadmierna potliwość? 3 kroki i wygrywasz z potem. Raz. Wieczorem nałóż Perspirex. 2. Rano zmyj i czuj się świeżo aż do 5 dni. 3. Po 5 dniach powtórz aplikację. Perspirex. Podziękujesz potem. Satysfakcja gwarantowana albo zwrot pieniędzy.
Tym, które nauczyły nas, jak się bawić. Najpiękniejsze życzenie z okazji Dnia Matki. Lego Botanicals. Niech miłość rozkwita na zawsze.
I tak to już jest.
Tak to już jest, gdy opłaca się bezpiecznie jeździć. A opłaca się, bo w Link 4 dobrzy kierowcy dostają tysiące nagród. Jesteś dobrym kierowcą? Dołącz do Link 4.
Wracam, a tu rysa po długości.
Ale nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem. A ja tylko doradziłem najlepszy pakiet z autokasko.
Rankomat.pl. Porównaj i kup polisę. Sam lub z pomocą agenta.